Dzisiaj może czujesz, że w Twoim domu czegoś brakuje, nie pieniędzy, nie rzeczy, tylko tej cichej miłości, która buduje serca. Może jesteście razem, a jednak daleko. Może słowa stały się ostre, a milczenie ciężkie. Jeśli to jest o Tobie, zostań tu. Pomódlmy się razem. Panie, widzisz nasze codzienne życie takie, jakie jest naprawdę. Bez udawania. Zmęczone twarze przy stole, szybkie rozmowy w biegu, napięcie, które rośnie, gdy brakuje sił. Widzisz serce, które pragnie dobra, a jednak czasem nie umie go okazać. Przychodzę dziś do Ciebie z tym, co w środku jest najbardziej kruche. Z pragnieniem miłości, która nie tylko wzrusza na chwilę, ale buduje dom i buduje serca. Miłości, która nie zależy od humoru, od dnia, od pogody. Miłości, która umie wytrwać. Boże, często w naszych domach nie brakuje spraw, tylko brakuje pokoju. Brakuje łagodności. Brakuje czułości w słowie. Brakuje umiejętności przeprosić. Brakuje cierpliwości, kiedy ktoś znowu mówi to samo, kiedy ktoś znowu nie rozumie, kiedy ktoś znowu wraca zmęczony i milknie. I może ktoś, kto teraz słucha, nosi w sobie cichy ból. Ból, że kiedyś było inaczej. Że kiedyś bardziej się rozumiało. Że kiedyś serca były bliżej. Panie, Ty widzisz tę tęsknotę. Ty widzisz łzę, której nikt nie zauważył. Ty widzisz to, co schowane za uśmiechem. Najświętsza Maryjo Paną, Matko Boża, przyjdź dziś do naszego domu jak matka, która nie osądza, tylko obejmuje. Wejdź w nasze codzienne pokoje, w naszą kuchnię, w nasz korytarz, w nasze myśli. Ucz nas cichości serca, tej cichości, w której rodzi się dobro. Maryja, Ty znasz życie rodzinne. Znasz zwykłe dni. Znasz niepewność, kiedy nie wiadomo, co będzie jutro. Znasz troskę o bliskich. Proszę, bądź przy nas. Kiedy brakuje słów, bądź. Kiedy słowa ranią, bądź. Kiedy milczenie dzieli, bądź. A teraz, święty Józefie, przychodzimy do Ciebie. Dzisiaj prosimy o miłość, która buduje dom i serca razem z Maryją. Ty byłeś człowiekiem czynu, ale i człowiekiem serca. Nie szukałeś hałasu, a jednak Twoje życie było pełne odwagi. Naucz nas tej miłości, która nie krzyczy, a zmienia wszystko. Święty Józefie, opiekunie świętej rodziny, stań przy nas, gdy w domu narasta napięcie. Pomóż nam nie dodawać ognia do ognia.
Pomóż nam umieć się zatrzymać. Pomóż nam usłyszeć sobie to jedno zdanie, które gasi burzę: nie chcę Cię zranić. Panie Jezu, Jezusie Chryste, proszę dziś o pokój serca dla tych, którzy są zmęczeni relacjami. Dla tych, którzy kochają, ale już nie mają siły walczyć. Dla tych, którzy niosą odpowiedzialność i czasem czują, że nikt ich nie widzi. Daj im odpoczynek. Daj im oddech. Daj im łaskę łagodności. Jezu, Ty wiesz, że czasem w domu najbardziej boli niewielki konflikt, ale drobiazgi. Ton głosu. Spojrzenie. Obowiązki. Niezrobione rzeczy. Ktoś nie oddzwonił. Ktoś zapomniał. Ktoś znów powiedział, zostaw mnie. Panie, ulecz te drobne rany, bo z nich tworzy się mur. Boże, proszę Cię o miłość, która zaczyna się od serca. Nie od wielkich słów, ale od małych gestów. Od tego, że dziś spojrzę łagodniej. Że dziś powiem dziękuję. Że dziś zapytam, jak się czujesz naprawdę? Że dziś nie będę wypominać, tylko wysłucham. Proszę Cię, Panie, o światło na te miejsca w moim sercu, gdzie jestem szorstki, bo jestem zraniony. Gdzie jestem zimny, bo się boję. Gdzie uciekam w milczenie, bo nie umiem nazwać bólu. Jezu, dotknij tego delikatnie. Niech Twoja obecność uleczy to, czego ja sam nie potrafię. Święty Józefie, ucz nas miłości odpowiedzialnej. Miłości, która buduje, nawet gdy nikt nie klaszcze. Miłości, która wraca do domu i wybiera dobro. Miłości, która nie upokarza, nie wygrywa, nie poniża, tylko chroni. Panie, proszę za małżeństwami, które są w kryzysie. Za związkami, gdzie jest chłód. Za rodzinami, w których ktoś odsunął się na bok. Za dziećmi, które uczą się miłości patrząc na dorosłych i czasem uczą się lęku. Boże, wlej w te miejsca Twoją łaskę. Proszę Cię też, Jezu, za tych, którzy mieszkają sami. Którzy słyszą ciszę w mieszkaniu, a potem ciszę w sercu. Daj im poczucie, że są kochani. Że mają swoje miejsce na ziemi i w niebie. Że ich życie ma sens, nawet jeśli dziś nie ma wokół wielu rąk. Przychodzi noc, Panie. I w nocy myśli rosną.
Wracają rozmowy, których nie było. Wracają słowa, które się powiedziało. Wracają żale. Czasem budzę się i czuję niepokój. Jezu, w takich chwilach proszę, połóż swoją dłoń na moim sercu. Daj mi spokój. Kiedy rano wstaję i widzę kolejną listę spraw, kiedy przychodzi wiadomość, której się boję, kiedy zdrowie przypomina o swojej kruchości, kiedy pieniądze nie wystarczają, Panie, niech miłość w domu nie zniknie przez stres. Niech nie zniknie przez zmęczenie. Niech nie zniknie przez lęk. Boże, daj nam chleb powszedni nie tylko na stole, ale i w sercu, codzienną porcję cierpliwości, codzienną porcję życzliwości, codzienną porcję przebaczenia. Niech to będzie tak zwyczajne, że aż ciche, a jednak mocne. Jeśli ta modlitwa dotyka Twojego serca, napisz w komentarzu jedno słowo Amen. Niech to będzie mały znak wiary i mały znak, że modlimy się razem, jedna rodzina w Chrystusie. Panie, proszę Cię o uzdrowienie słów w naszym domu. O słowa, które nie ranią. O zdania, które podnoszą. O rozmowy, które nie są walką. O cierpliwość, kiedy druga osoba mówi wolno. O łagodność, kiedy ktoś nie umie inaczej. Proszę Cię, Jezu, o uzdrowienie spojrzeń. Żebyśmy nie patrzyli na siebie jak na wrogów, ale jak na ludzi zmęczonych, którzy potrzebują dobra. Żebyśmy umieli w drugim człowieku zobaczyć serce, a nie tylko błąd. Matko Boża, Najświętsza Maryjo Paną, weź nasze relacje pod swoją opiekę. Ucz nas tego prostego stylu miłości, cicho, wiernie, z obecnością. Ucz nas, że miłość nie zawsze jest uczuciem, ale wyborem. I że wybór dobra w małych rzeczach jest wielki w oczach Boga. Święty Józefie, proszę, ucz nas porządku serca. Ucz nas stawiać granice temu, co niszczy. Ucz nas odcinać się od słów, które wchodzą do domu jak trucizna, plotek, złośliwości, narzekania. Ucz nas wnosić do domu prostotę i czystość intencji. Boże, jeśli w moim sercu jest gniew, który tłumie, daj mi go oddać Tobie. Jeśli jest poczucie winy, oczyść mnie. Jeśli jest samotność w relacji, przyjdź i zbliż. Jeśli jest zawód, ulecz. Jeśli jest lęk, że już nie da się naprawić, przypomnij mi, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Jezu, Ty jesteś Królem Królestwa Bożego, które zaczyna się w sercu. Proszę, niech Twoje Królestwo wzrasta w moim domu, w kuchni, przy stole, w sypialni, w rozmowie, w milczeniu. Niech Twoje Królestwo będzie w tych drobnych chwilach, kiedy wybieramy dobro.
Panie, proszę o łaskę pierwszego kroku. Dla tych, którzy czekają, aż druga strona zacznie. Daj nam odwagę, by dziś zrobić coś małego, napisać wiadomość, uśmiechnąć się, przytulić, powiedzieć przepraszam albo dziękuję. Niech ten mały krok będzie ziarnem, które rośnie. Proszę Cię, Boże, o miłość, która nie wypomina przeszłości bez końca. O miłość, która pamięta dobro. O miłość, która umie wrócić do czułości. O miłość, która umie zamilknąć, kiedy trzeba, i odezwać się, kiedy milczenie rani. Jezu, wlej w nasze serca pokój, który jest większy niż nasze emocje. Pokój, który nie jest udawaniem, ale jest Twoim darem. Pokój, który daje siłę, by zacząć od nowa. Pokój, który chroni dom. Święty Józefie, wstawiaj się za nami. Za ojcami, którzy czują ciężar. Za matkami, które są zmęczone. Za dziadkami, którzy martwią się o dzieci i wnuki. Za młodymi, którzy uczą się miłości. Za tymi, którzy przeżywają stratę. Niech Twoja opieka będzie jak dach nad domem. Matko Boża, okryj nas swoim płaszczem. Niech w naszym domu będzie miejsce na modlitwę, choćby krótką. Niech będzie miejsce na ciszę, w której Bóg mówi. Niech będzie miejsce na przebaczenie, które uzdrawia. Panie Boże, oddaję Ci dziś mój dom i moje serce. Oddaję Ci tych, których kocham. Oddaję Ci też tych, z którymi mi trudno. Oddaję Ci wszystkie niewypowiedziane słowa. Oddaję Ci zmęczenie. Oddaję Ci pragnienie dobra. Trójco Święta, zamieszkaj w nas. Niech Twoja miłość przenika nasze myśli, nasze wybory, nasze reakcje. Niech to, co dziś wydaje się ciężkie, jutro stanie się lżejsze dzięki Twojej łasce. Jezu, daj nam tej nocy odpoczynek. A jeśli ktoś słucha rano, daj mu siłę na ten dzień. Niech miłość, która buduje dom i serca, rodzi się w nas spokojnie, bez pośpiechu, krok po kroku. I niech ta modlitwa zostanie w nas jak ciepło, do którego można wrócić jutro. Amen. Wiadomość od świętego Józefa. Dzisiaj chcę zostawić Ci jedną cichą myśl, prostą jak praca w Nazarecie. Dom buduje się nie tylko rękami, ale sercem. Święty Józef nie był człowiekiem wielu słów, ale był człowiekiem wierności. W Biblii nie słyszymy jego głosu, a jednak widzimy jego miłość, konkretną, codzienną, cierpliwą. Jest taki fragment, który mówi, że Józef uczynił tak, jak polecił mu anioł pański. To zdanie jest jak fundament. Nie wszystko rozumiał od razu.
Nie miał pewności na każdy dzień. A jednak wybierał dobro i odpowiedzialność. Wybierał chronić Maryję. Wybierał chronić Jezusa. Wybierał budować dom, nawet gdy świat dookoła nie dawał gwarancji. Może dziś też czujesz, że nie masz siły na wielkie zmiany. I dobrze. Nie musisz zaczynać od wielkich słów. Józef uczy małych kroków, wróć do łagodności. Uczyń pierwszy gest pokoju. Nie odpowiadaj złością na złość. Zatrzymaj się, zanim powiesz coś, co zostanie w sercu drugiej osoby jak rana. Pismo Święte mówi też, że miłość jest cierpliwa, łaskawa. To nie jest poezja dla idealnych ludzi. To jest droga dla zwykłych rodzin. Dla ludzi zmęczonych. Dla tych, którzy czasem mówią za ostro i potem żałują. Dla tych, którzy czują się niedocenieni. Dla tych, którzy boją się, że dom pęka od środka. Miłość cierpliwa to miłość, która potrafi zaczekać. Miłość łaskawa to miłość, która umie być dobra nawet wtedy, gdy jest trudno. Święty Józef szepcze dziś, nie naprawisz wszystkiego naraz, ale możesz dziś nie pogorszyć. Możesz dziś ochronić to, co kruche. Możesz dziś zbudować jeden mały kamień fundamentu. Krótkie przepraszam, krótkie dziękuję, krótkie jestem. To są cegły, z których Bóg buduje pokój. Jeśli czujesz, że w twoim sercu brakuje ciepła, poproś Boga o cichą łaskę, o miłość, która nie robi hałasu, ale trzyma dom. I pamiętaj, tak jak Józef wracał każdego dnia do tej samej pracy, tak ty możesz wrócić jutro do tej samej modlitwy. Bóg nie męczy się twoją codziennością. On właśnie w niej działa.